Dzisiejszy odcinek dla wielu graczy będzie bardzo, ale to bardzo smutny, ponieważ uświadomię wam, ile tak naprawdę warty jest wasz czas. Ile tak naprawdę kosztują takie huge, ile kosztują gemy, które zarabiamy całymi dniami i całymi nocami. Więc zapraszam do oglądania tego odcinka. I jeszcze za darmo rozdam wam takiego huge happy komputera, ale to oglądajcie ten film do samego końca. I na samym starcie tego odcinka muszę zaznaczyć, że Cross Trading w Pet Simulator 99 jest nielegalny. Nie polecam tego robić, bo możecie za to dostać bana Ale nie będę też ukrywał, że robi to setki, jak nie tysiące osób w Polsce i chyba dziesiątki tysięcy osób za granicą. Serio, praktycznie każdy, kto tam może, to sprzedaje PETY. Jest to smutne, jest to zakazane, ale gracze to robią. No bo co innego miałem robić w Pet Simulator 99, skoro wychodzą takie same aktualizacje? No to zacznijmy sobie. Każdy z nas chciałby mieć takiego Hughja, nie taki Przykładowy Huge, huge happy komputer 28 milionów gemów Dla wielu graczy próg nieosiągalny Po prostu niewbijalny A jak to wygląda gdzie indziej? Witam was bardzo serdecznie na rodzimym podwórku A mianowicie Allegro Tutaj mamy za 8 zł Oczywiście tak jak mówię Nie zachęcam do kupowania żadnego rodzaju huge Po prostu pokazuję wam jakie tutaj są opcje I to wszystko jest nielegalne Mamy najtańszego za 8 zł 8 zł A gracze normalnie żeby to wydropić Żeby sobie kupić takiego peta Muszą poświęcić naprawdę setki Godzin farmiąc, oczywiście gracze Którzy nie wydają robuxów, setki godzin Żeby mieć peta za 8 zł I przypominam, że Allegro tutaj jest naprawdę Drogie, bo za granicą takie pete Możemy znaleźć już za dolara, czasami Za półtora dolara, oczywiście nie chcę Wam pokazywać tych miejsc, żeby nie promować Jeszcze bardziej tego cross tradingu, bo pamiętajcie Że i na Allegro, i na właśnie Różnego rodzaju stronach, gdzie inni To sprzedają, mogą was ludzie oskamować Dlatego mogą być takie niskie ceny, chociaż Prawie tego nie robią, no bo gracze Pet Simulator 99 już po tych 4 miesiącach odchodzą, wyprzedają swoje kwipunki albo żyją z tego, że kupują i sprzedają pety. Teraz jesteście ciekawi ile kosztuje 1 milion gemów? Milion gemów. Też są gracze, dla których jest to bardzo, bardzo, bardzo dużo. Tu mamy ofertę 10 milionów diamentów za 4 złote. 2 miliony gemów za złotówkę. Pomyślcie, nie jesteście w stanie wbić sobie jednego miliona gemów w Pet Simulatorze, a ludzie sprzedają 2 miliony za złotówkę. I farmicie, siedzicie cały dzień, cieszycie się. Po całym dniu macie Swój pierwszy milion gemów. I ktoś inny może go sobie kupić za 50 groszy. Jeszcze raz podkreślę, nie można tego robić. Jeszcze raz podkreślę, nie można ani sprzedawać, ani kupować, jest to nielegalne. Mogą was oszukać. Mogą wam za to zbanować konto, nawet jest prawdopodobne, że wam zbanują konto za cross trading, a raczej tak to robią. Jeżeli coś takiego kosztuje w Polsce 50 groszy za milion, powiedzmy, albo nawet nie, bo tam z 40 groszy za milion, to jak myślicie, jak to wygląda za granicą? Milion gemów, jak myślicie, ile to kosztuje? To już wam pokazuję. Dokładnie. Nie tyle, czyli jakoś połowę tego, co uzyskiwaliśmy w Polsce. Oczywiście tutaj wszystko trzeba zaznaczyć od kursu dolara i tak dalej, ale jest to smutne, prawda? No, jest to smutne, że jedni gracze nie mogą sobie pozwolić na to, żeby w normalny sposób wbić milion gemów, a inni gracze to po prostu sprzedają. Mnie oczywiście kręci samo w sobie wbijanie tych gemów, polepszanie swojego ekwipunku, wszystko robiąc legalnie oczywiście. Nic nie kupuję, ani nic nie sprzedaję tym bardziej. Ale jednak to w... są ludzie, którzy chcą tylko i wyłącznie mieć jak najlepsze pety, niezależnie jakim kosztem. Jesteście pewnie też ciekawi, Titanika, jak wygląda taki Titanic. No i Titaniki różnie. No i Titaniki w Polsce na Allegro to jest koszt lekko ponad 1000 zł. Za granicą jest to może 150 dolarów. Pamiętajcie, że dolara możemy liczyć razy 4, czyli tak około 600 zł. I to już jest bardzo, ale to bardzo drogi interes. To tutaj nie będę oszukiwał, nie? Drogi interes. I jest to dla mnie bardzo, ale to bardzo smutne. I teraz mam nadzieję, że już wiecie, ile tak de facto jest warty was czas. I czy naprawdę warto jest poświęcać na przykład te 10 godzin dziennie, jeżeli was to na przykład nie kręci. Bo jeżeli Wam się podoba granie w Pet Simulator 99, to spoko, no to warto jest oczywiście poświęcać ten czas, no bo jest to bardzo przyjemna rozgrywka. Ale czy warto jest stać cały dzień, całą noc na AFK za to, że mieć te kilka milionów gemów więcej? I nie zrozumcie mnie źle, to nie jest problem tylko Pet Simulator 99, to jest ogólnie problem wszystkich gier na Robloxie, nie tylko na Robloxie. Ba nawet same Robuxy gracze sprzedają dużo taniej, pomimo, że jest to nielegalne. Wiadomo, bo tutaj podkreślę po raz dziesiąty na tym odcinku: nie można tego robić i wiąże się to z ryzykiem utracenia konta, ale czy jest to naprawdę warte? Wiecie, ja to robię, bo mi się to podoba, tak? No ale pokazuję tylko, jak jest. I gracze wydają set tysięcy Robuxów na Game Passy, żeby być jak najlepszym, a potem poszedzą tacy niszczyciele gry i to wszystko po prostu psują. Na przykład takie jajka, nie jajkę Super Hero. Jedyna tak naprawdę możliwość pozyskania ich kupienia za Robuxa. No w sumie to jest jedyna możliwość albo Super Hero, jak kupujecie albo ten Forever Pack, który swoją drogą również jest jakąś metodą gamblingu, bo nie zawsze wiecie, co dostajecie za kupienie danego Robuxa. I co, i myślę, że takie jajka ludzie nie sprzedają taniej? No oczywiście, że sprzedają wszystko, co wy tutaj widzicie. A teraz jeszcze będzie śmieszniej, bo Preston im to ułatwił, bo teraz mamy Surprise a Friend Gift and Exclusive. Ja sobie tutaj wpiszę oczywiście mazaka, wyświetlę Select i zobaczcie, mu wszystko to mogę tak naprawdę kupić. Wiadomo, nie będę musiał kupować mu Game Passów, nie, bo tego jeszcze nie można robić. Jesz podkreślam słowo jeszcze, bo pewnie to zostanie wprowadzone. Ale rozumiecie, o co mi chodzi. Teraz będzie można komuś kupować, czy to jakieś, nie wiem, nawet teraz magnety będzie łatwiej sprzedawać. Teraz będzie dużo łatwiej sprzedawać jajka tym graczom. Teraz będzie jakieś deski net będzie można sprzedawać, nie? Wiadomo, można to było robić wcześniej, no ale teraz to będzie jeszcze na większą skalę. I teraz jeszcze trudniej będzie ich złapać za cross-trading, rozumiecie to? Bo po prostu, i co? Y kupią coś takiego sobie nawzajem, na przykład jakiś użytkownik zapłaci drugiemu, a tamten powie: Ale jemu to kupiłem jako prezent. To mój, nie wiem, znajomy, brat, siostra. I tyle, i tyle, i koniec, i już. I nie ma czegoś takiego teraz jak cross-trading, nie? I się skończyło. I zobaczcie teraz to. Powiedzmy, jakiś bardzo bogaty widz kupuje mi sto jajek. Powiedzmy, kupuje mi sto jajek. Nie wiem dlaczego miałby to zrobić, ale kupuje mi sto jajek, wydaje na to 32 tysiące Robuxów, nie? I następnego dnia się budzę i dostaję bana za cross-trading. Jak ja mu udowodnić, że to nie był cross-trading, tylko widz mi kupił? No właśnie, no nie da się tego zrobić, nie? Jeżeli ja tego nie będę mógł udowodnić, że to nie będzie cross trading, to jak komuś udowodnię, że to będzie cross trading? Rozumiecie o co chodzi? Tutaj jest naprawdę to bardzo, ale to bardzo no no smutne, bo teraz gracze gwarantuję wam, że będą sobie to kupowali ba. Gracze będą robili sobie multikonta. Ja znam tyle tyle widziałem przypad, że ludzie sobie w pierwszy dzień tej aktualizacji porobili 50 multikont albo 100 multikont i po prostu na tych multikontach będą kupowali sobie forever paki, ale tylko w momencie jak będą tutaj dostawali za pierwsze jajko za 50 Robuxów. Rozumiecie to? Zrobili to w pierwszy dzień update'u, żeby mieć konta na swoich grupach na Robloxie i nawet nie będą musieli kupować tych Robuxów na te dziwne konta, tylko z grup będą je przelewali. No jest to niesamowite. Po prostu gracze sobie porobili konta i będą otwierali forever paki, będą farbili te jajka. No i tak to wygląda teraz na Pet Simulatorze. Tak to wygląda. Ale najważniejsze, że dostaliśmy nowy Fishing Mastery, z którego korzystają tylko i wyłącznie multikonta i dzięki temu Preston będzie miał więcej graczy nagrzać Czyli będzie zarabiał więcej Robuxów. A więcej Robuxów to znaczy więcej pieniędzy. A więcej pieniędzy to więcej szczęścia. I to jest definicja zarządzania Pet Simulator 99. No, jestem podirytowany. Nie będę ukrywał widzowie, jestem na ten sposób podirytowany. No, nie będę ukrywał tutaj mojej irytacji. No, ale ona występuje. No, występuje, bo z jednej strony walczymy z cross tradingiem, a z drugiej strony ułatwiamy cross trading. No, mówię, tego się nie da udowodnić. No, nie da się tego udowodnić, jeżeli ja kupię komuś. Bo ja tu mogę każdy nie. Nikt nie wpisać, rozumiecie to? No i wiadomo, jak jakaś osoba z jednego konta kupi na przykład 200 takich enchantów, no to, to to już będzie podejrzane. No ale równie dobrze, z drugiej strony może być 200 znajomych, no bo w tradzie to wyglądało jeszcze gorzej. Ale jeżeli Pet Simulator umożliwia, no przecież ja mogę kupić komu chcę. Potem nie wiem, co jeżeli ktoś kupi komuś misklikiem coś takiego, nie? I będzie się tłumaczył, ale to był misklik do danej osoby. No No nie da się tego udowodnić, to no, po prostu nie da się tego udowodnić. Jest to mega smutne, ale jest to mega prawdziwe. I oczywiście nie mówiłam, żebyś to jeszcze teraz. teraz Wychodzili z Pet Simulatora czy coś takiego Bo ten problem z Pet Simulatorem jest od dawien dawno Od praktycznie początku Pet Simulator X Czyli ponad dwa lata I jakoś gracze grają w tą gierkę i ja też gram w tą gierkę Ale gram w nią tylko i wyłącznie dlatego Że bardzo lubię element progresu Że mnie to bardzo jara Że na przykład nie wiem Mam więcej takich huge shiny komputerów Że mam więcej huge shiny Że wiecie już mi nie wystarcza nawet cały team huge Tylko ja już chcę cały team huge shiny Mnie po prostu jara ten progres Pewnie jak zrobię cały team huge w shiny Bo to jest jak najbardziej do zrobienia to pewnie wtedy się zaczną u mnie problemy Pewnie wtedy w Pet Simulatorze zacznie mi się Nuda, bo całego teamu Titaników To to niestety nie zrobię, bez wydania Kilkudziesięciu tysięcy złotych, jak nie kilkuset Tysięcy złotych, a tego nie będę robił oczywiście no z tym już będzie problem, prawda No wiecie, no enchanty, do dużo lepszych Enchantów się nie da, wiadomo, wymienię sobie Magnet za niedługo, wiadomo, kupię sobie Boss Lakiego, nie, ale to tak naprawdę Tyle, w enchantach też już za dużo nie porobię W podkach za dużo nie porobię, mastery Też się ciężko wbija i to niezależnie Czy wydajecie robuxy czy nie, no chyba że Egg Mastering, to to jest akurat proste Ale jest to smutne, no jest to smutne Ale jest to prawdziwe, a żeby za darmo Wygrać jednego z moich huge Happy komputerów, no chyba, że już go nie będę Miał, bo rozdam kogoś i to wtedy huge Happy roka, bo są mniej więcej podobno Wartościowe, zostawcie subskrypcję z węczkiem tym kanale, łapkę w górę pod tym odcinkiem A w komentarzu napiszcie słowo Balon oraz wasz nickname z Robloxa Czemu balon, bo tu dyn jakiś jakiś balon Znerfili też farmienie itemów Czyli gracze, którzy stycznie Zarabiali w legalny sposób gemy, Przez Trochę wina Prestona, no bo nie oszukujmy się, ale no, enchanty są mega silne. Wydali kilkadziesiąt tysięcy robuxów na tą gierkę, żeby uczciwie farmić diamenty. Żeby uczciwie farmić te przedmioty, a potem uczciwie je sprzedawać za diamenty, dostali klapsa, kiedy gracze, którzy robią cross trade, dostali bufa. No niestety, no to tak jest, no tak jest, no. Ale po takich filmach jak ten nie dziwcie się, że ja nie dostanę partnera, dobra? Bo nie boję się tego mówić, jak to wygląda w grze. Adios.